Witajcie moi kochani, z tej strony Tomasz Loco Marczyński. Wracam w kolejnym vlogu, dawno mnie nie widzieliście, wiem o tym. Przepraszam Was, że rozmowy pod oknem mają krótką przerwę, ale obiecuję, że wrócę. Ostatnio miałem bardzo intensywny czas, ale wrócimy z tak potężnymi gośćmi, że warto było czekać. Ale wracając, dlaczego spotykam dzisiaj się z Wami tutaj? No właśnie dlatego, że dzisiaj, a właściwie to jutro, dzisiaj mamy 25, jest już godzina prawie 24. Oczywiście znacie mnie i lubię sobie odkładać wszystko na ostatnią chwilę. 26 o godzinie 10, czyli jutro, mamy premierę nowego wydania kół ARC od DT Swiss. Mam tu ze sobą takie jedno koło, komplet kół. Dzięki uprzejmości DT4YOU dostałem już ponad 3 tygodnie temu, więc miałem te koła okazję potestować naprawdę solidnie. Uwierzcie mi, że w ogóle ich nie oszczędzałem i trochę się nad nimi mogłem poznęcać, nie tylko w warunkach szosowych, ale pozwoliłem sobie też przetestować je trochę w warunkach gravelowych i na bocznych leśnych ścieżkach. O tym, jak się zachowują, powiem Wam już niebawem, ale na początek chciałbym zacząć ogólnie od tego, jak to koło jest zbudowane, pokazać Wam takie największe różnice w porównaniu z modelem poprzednim. Mamy tutaj w rękach Dicuta 1100. Ja taki model, a właściwie dwa modele posiadam w swoich rowerach. Jeden ARC 1100 z poprzedniej edycji o wysokości 50 mm i drugi o wysokości 62 mm, więc wiem, co to są za koła i powiem Wam też, jakie odczułem już przez te pierwsze 3 tygodnie różnice między kołami z poprzedniej edycji a modelem ARC, który właśnie dzisiaj ma swoją premierę. No dobrze, zacznijmy od ogółów. Na pierwszy rzut oka koło czym się różni? Różni się na pewno napisem, tak jak wcześniej są to napisy wodne, które są bardzo ujednolicone w ogóle z całą obręczą. Napisy te są koloru takiego, powiedzmy, szczotkowanego aluminium. W poprzednim modelu te napisy były takie, powiedzmy, biało-szare, bo one nie były ani szare, ani białe, były ani białe, ani szare, takiego koloru. Tutaj mamy, tak powiedziałem wcześniej, takie szczotkowane aluminium. Ważna rzecz, o której warto też wspomnieć, to sama produkcja karbonu. Jest to nowa technologia DT Swiss, tak zwana prosto z formy. Jeżeli chcecie więcej informacji, możecie tą informację znaleźć sobie na stronie DT4YOU. Na czym ta technologia polega? Te koła są produkowane już w nowej technologii karbonu w porównaniu z poprzednią edycją. Wysokości kół. W tamtej edycji mieliśmy koła wysokości 50, 62 i 85 milimetrów. Teraz nowa edycja zaczyna się od wysokości 55. To jest koło, które macie okazję tutaj dzisiaj zobaczyć. Później będziemy mieć wysokość 65 oraz 85 milimetrów. No, główna różnica jest taka, że obręcz, a właściwie jej wewnętrzna szerokość jest 2 mm szersza od poprzednika, czyli mamy tutaj 22 mm szerokości wewnętrznej, VS 20 mm w kołach ARC poprzedniej generacji. Nowa rzecz, nowa technologia, jakby budowa koła, o której tutaj DT Swiss bardzo dużo nam mówi w tym nowym wydaniu ARC, to tak zwane technologia V czy V. Ta obręcz jest zbudowana właśnie na kształt litery V, co znacznie tutaj nam poprawia aerodynamikę zarówno w powierzchni czołowej, jak i również w powierzchni bocznej przy bocznych powiewach i również oczywiście przy skręcie to koło jest cały czas stabilne, ale nadal bardzo, bardzo dynamiczne. Prychy, szprychy akurat tutaj są użyte te same, które były w modelu poprzednim. Są to oczywiście prychy DT Swiss. Różnica między kołem tak naprawdę przednim, bo tył dalej zaplatany jest na podwójny krzyż i mamy tam 24 szprychy, natomiast w kole przednim ilość szprych została tutaj zredukowana z 24 do 20. Piasta troszeczkę się różni wyglądem, tutaj też całkiem czarna. Ten czarny jest powiedzmy taki, nie jest matowy jak w poprzedniej edycji, jest on takim metalicznym, czarnym, również z aplikacją tutaj 180, symbol piast DT Swiss dicut 180. Na ceramicznych łożyskach DT Swiss Sync, te łożyska tutaj właśnie w dikatach 1100 są ceramiczne i uwaga, różnią się od poprzedniej edycji. Czym się różnią? Dzisiaj Wam tego nie powiem, chociaż wiem, zostawię tą informację Maxowi, żeby miał jak najwięcej technicznych szczegółów do przekazania Wam w kolejnym vlogu, w którym właśnie pochylimy się bardziej nad technicznymi szczegółami tych kół, więc ulepszone łożyska, nadal ceramiczne. Obręcze oczywiście z systemem tubeless i tutaj mamy obręcze typu hooked, czyli obręcze z tak zwanym haczykiem. Moim zdaniem jest to dużo lepsze, a na pewno dużo bezpieczniejsze rozwiązanie w porównaniu z systemem hookless, gdzie ta opona zawsze gdzieś tam nam może się ześlizgnąć lub nawet całkowicie spaść z obręczy. Do tego koła możemy zakładać opony od szerokości 25 do 34, podaje producent, tak naprawdę podaje od 28 do 34. Minimalną grubość opony, jaką możemy tutaj zakładać, to 25, ale ja Wam gwarantuję, że 40 wchodzi tutaj bez żadnego problemu. Porównując te koła z poprzednim modelem, na którym jeździłem, a właściwie z dwoma modelami, bardziej chciałem to porównać z modelem o wysokości 50 mm, bo ta 62, nie 65, bo w tamtym wydaniu wysokość, ta druga wysokość to była 62 mm. Rzeczywiście już była taka bardziej stabilna, bardziej pod sprinterów, mniej dynamiczna. To koło bardziej bym porównał do poprzedniej edycji o wysokości 50 mm. Jeżeli chodzi o dynamikę, skręt, bardzo podobny performance, ale w moim odczuciu w jeździe na wprost przy wysokich prędkościach, przy wyższych prędkościach rzeczywiście odczuwamy tutaj tą V-technologię zaaplikowaną do tego koła. To rower prowadzi się dużo lepiej w linii prostej, jest bardziej stabilny, no i przede wszystkim jest bardziej wygodny. Rzeczywiście te 2 mm szerokości wewnętrznej w mojej opinii robią bardzo dużą różnicę. To koło jest bardzo wygodne. Tak jak wspominałem już wcześniej, testowałem te koła nie tylko na szosie, ale również w terenie szutrowym, gravelowym, nierównym. To koło naprawdę świetnie absorbuje różnego rodzaju nierówności. Myślę, że nawet mógłbym powiedzieć, że bardzo jest mu blisko do najnowszego modelu kół GRC gravelowych. Naprawdę nierówności w asfalcie są praktycznie nieodczuwalne, a nierówności na drogach szutrowych i gravelowych są bardzo dobrze absorbowane właśnie przez to koło. To jest rzecz chyba, która na mnie zrobiła największe wrażenie. Miałem okazję pojeździć też troszeczkę w grupie, pobawić się na zjazdach i rzeczywiście no, doprowadzić to koło do takich ekstremalnych, powiedzmy, warunków. W mojej opinii, jeżeli chodzi o sprzęt, czy to są koła, czy opony, czy ramy, powinni je testować albo byli zawodowi kolarze, albo osoby, które rzeczywiście są zaawansowane treningowo i potrafią i generować dobre moce, żeby sprawdzić, czy sprzęt jest naprawdę responsywny i które potrafią też technicznie sobie dobrze radzić na zjazdach. No, to taka moja personalna opinia, jak czasami widzę, jak testują rzeczy osoby, wchodząc w zakręt w lewo, wystawiając prawą nogę i opowiadają, że opona świetnie trzyma. No, świetnie trzyma. Myślę, że plastikowa też by wtedy dobrze trzymała, ale mniejsza z tym. Wracając jeszcze do moich testów, robiłem różnego rodzaju sprinty, zjazdy, wchodzenie w zakręty, nierówne drogi. Moim zdaniem jest to topowy produkt, produkt, który możecie śmiało zamontować również do roweru allroad, którego używacie nie tylko na szosę, ale wjeżdżacie nim w różnego rodzaju nierówności i jeździcie w nim tak naprawdę w różnym terenie, o różnym podłożu. Koło ekstremalnie wygodne, sztywne, bardzo responsywne, więc jest to topowy produkt. Ja się przyznam szczerze, że to już jest szósty komplet kół DT Swiss, które mam. Wiem, że nie powinienem tego mówić, ale jeszcze żadnego kompletu <laughs> nie serwisowałem, chociaż powinno się to robić przynajmniej raz w sezonie i jeszcze z żadnymi kołami nie miałem żadnego problemu, więc rzeczywiście oprócz tego, że jest to topowy sprzęt, jeżeli chodzi o jego performance, to jest to również produkt bardzo, bardzo trwały. To są rzeczy, na które zwróciłem największą uwagę, jeżeli chodzi o te koła. Aha, jeszcze jedna rzecz. Nie powiedziałem Wam o tylnym kole. Tam jest ratchet, który też był już w poprzedniej edycji, ratchet EXP 36-zapadkowy, zapadki pod kątem około 6 stopni w tym ratchecie się układają, czyli to jest taka powiedzmy, optymalne rozwiązanie, jeżeli chodzi o koła szosowe. Tam nie ma się do czego przyczepić, więc to wszystko działa naprawdę perfekcyjnie. Dobra, nie będę opowiadał więcej, bo chcę zostawić trochę jeszcze takich szczegółów związanych na przykład z wagą, bo to jest zawsze interesujące dla przede wszystkim naszego eksperta Maxa, który jest totalnym świrem na tym punkcie, więc Maksiu, zaskoczę Cię. Akurat to koło 55 jest o 6 gramów cięższa od swojego poprzednika. Powiem Wam tylko tyle, że w przypadku 65 i 85 jest zupełnie inaczej, zupełnie w drugą stronę. To te koła wagowo znacznie wygrywają ze swoimi poprzednikami, a o ile, no o tym już poinformuje Was Maksiu. Ja dziękuję Wam serdecznie za dzisiejszego vloga. Zapraszam Was oczywiście do śledzenia naszego kanału, do subskrybowania i do lajkowania albo dislajkowania. Trzymajcie się do następnego razu. Ciao, ciao. Kuba mnie zabije, że wysyłam mu materiał o godzinie 1:00 w nocy, a o 10:00 jest premiera.